Zdrowie psychiczne to jest termin, który oznacza zdolność do prawidłowego rozwoju, realizowania swojego potencjału, myślenia w sposób jasny, który odzwierciedla rzeczywistość, regulowania swoich emocji w taki sposób, że jeżeli poczuję się gorzej, to jestem w stanie zrobić coś albo sam, albo za pom- przy pomocy innych osób, żeby poczuć się lepiej, oraz zdolność do nawiązywania dojrzałych czy satysfakcjonujących, przynoszących szczęście, jeżeli mówimy o dzieciach, relacji z innymi osobami. Poziom naszego zdrowia psychicznego oczywiście w różnych okresach życia może być inny. To nie jest tak, że przez cały czas musimy utrzymywać jakiś idealny poziom zdrowia psychicznego. Natomiast ważne jest to, żeby te czynniki, które chronią nasze zdrowie psychiczne, równoważyły te czynniki, które są dla niego zagrożeniem. Dlatego, że czynników, które są zagrożeniem dla zdrowia psychicznego, nie jesteśmy w stanie w życiu uniknąć. Myślę tutaj przede wszystkim o takich długotrwałych czynnikach stresujących, jak długotrwałe konflikty, długotrwałe przeciążenie obowiązkami. Myślę tutaj o poważnych nawet wydarzeniach takich traumatycznych, e, które mogą dotknąć poszczególne osoby, jak śmierć w wypadku kogoś bliskiego, bycie świadkiem takiego wypadku, ale także po prostu naturalne czynniki wynikające z rytmu życia, takie jak odchodzenie osób bliskich, konflikty, rozstania. Tych czynników nie jesteśmy w stanie uniknąć. Natomiast ważne jest to, żeby, tak jak powiedziałem, były one równoważone przez czynniki, które chronią nasze zdrowie psychiczne. I takie czynniki można w zasadzie podzielić na dwie grupy. Pierwszy czynnik, pierwsza grupa czynników to są czynniki zależne od nas, czyli które tkwią w nas. Najogólniej rzecz biorąc, możemy tutaj powiedzieć o odporności.
Tak jak nasz organizm musi być odporny na różne czynniki zagrażające naszemu zdrowiu, tak samo nasza psychika musi być odporna na te czynniki stresujące. Taką odporność budujemy w sobie przez całe życie i tę odporność można już budować od najwcześniejszych lat. Drugą grupą czynników są czynniki społeczne. To są czynniki, które związane są z naszymi relacjami. Bardzo ważnym czynnikiem jest tak zwane spostrzegane wsparcie społeczne. Spostrzegane wsparcie społeczne to jest nasza świadomość, na, na jakie osoby możemy liczyć w życiu. To znaczy, ile z tych osób, jeżeli pojawią się jakieś problemy, do ilu z tych osób my się jesteśmy w stanie zwrócić. Jeżeli takie osoby posiadamy, to nasze zdrowie psychiczne, ale także zdrowie fizyczne jest, znajduje się na wyższym poziomie.